Cześć. Dzisiaj odcinek taki bardziej pogadankowy, taki będzie mój monolog, spowiedź o głupim temacie, czyli temacie, który jest mega hukowy dla każdego, kto uprawia jakikolwiek sport, czyli kontuzjach. A myślę, że jeśli przyznawaliby pasy, tak jak w sportach walki, tych w kimonach, to miałbym czarny pas. Ja bym miał złoty pas w kontuzjach. <laughs> No, więc może na początek przytoczymy parę rzeczy, które mi się przydarzyły. No, na przykład miałem już kilka razy pękniętą czaszkę, 13 wstrząsów mózgu, zerwane wszystkie ścięgna w lewym kolanie, w prawym oba poboczne. W lewym stawie skokowym to już nie mam ścięgien. Prawy też jest zdruzgotany, wyrwany lewy bark ze stawu, miałem tam nadgrzebieniowy i podgrzebieniowy uszkodzony i przedni naramienny też był uszkodzony. Do tego wyskoczyła mi tu kość z łokcia, po prostu odczepiło się, wyleciało z panewki <laughs> i tutaj tak wystawało. Do tego złamaną tą rękę w zeszłym roku. Drugi łokieć też rozwalony, oba nadgarstki, prawe biodro i zginacz biodrowo-lędźwiowy. Do tego miałem trzachnięty kręgosłup lekko. Do tego jeszcze, to jest najciekawsza opowieść, no to zostawię na koniec. Ostatnio zerwałem dwugłowy uda. No, nie jest to za ciekawe, ale no jeszcze sobie to leczę. Do tego, no wiadomo, niezliczona ilość blizn <laughs> na całym ciele, wyglądam jak popek. Mam obu łuków brwiowych przedłużenia. Po graniu w koszykówce dostawałem łokcie na skroni i po prostu tu mi pękało. Tu mam takie przedłużenia brwi po prostu. Nie muszę sobie malować Nike'a jak kobiety. Cóż tam jeszcze? Prawy Achilles miałem walnięty. Do tego teraz tam mam zwapnienie nad stawem skokowym. Wygląda to, jakbym miał dwie pięty. <laughs> Jest to po prostu no, dość bolesne, powiem szczerze. Nie będę ukrywał. Do tego palce to żaden nie jest prosty. Ostatnio ten kciuk w zeszłe wakacje Tu miałem złamany i obie torebki stawowe rozerwane. Trochę wkurzająca kontuzja, ale nie jakaś mega przeszkadzająca. No i teraz opowiem wam o uchu, bo to jest dość ciekawa sprawa. Byliśmy kiedyś na takim turnieju, taki mniejszy jakiś, nie pamiętam co to było. I pojechaliśmy tam z chłopakami i podczas jednego z meczy facet niespecjalnie, po prostu walka o pozycję, broń Boże, nie będę nikomu zarzucał, popchnął mnie i poleciałem głową na siatkę. I z siatki wystawał drut. I drut wbił mi się tam w ucho i zrobił mi bardzo dużo szkód tam. A potem się odbiłem i walnąłem głową o beton i straciłem, znaczy lekko odleciałem, ale miałem wstrząs mózgu. Myślałem, że to wszystko jest od wstrząsu mózgu, że mi tu krew poszła i tak dalej. Problem zaczął się, jak przestałem, siedziałem bokiem i bodajże coś mój brat do mnie mówił z jednej strony, ja w ogóle nie słyszałem. <laughs> No i wtedy zaczęły się problemy i no i tak borykam się z tym uchem już dość długi czas. Oczywiście nie liczę jakichś tam powybijanych palcy, czy tego jak tam poleci coś. No po prostu się teraz, ciało już jest narażone na kontuzję. I jak wiecie, kontuzje są częścią uprawiania sportu, w szczególności jeśli robisz to naprawdę intensywnie, a ja nie umiem inaczej, nie umiem delikatnie, serio. Ja jestem może głupi, ale nie potrafię lekko. Ja muszę 120%, bo inaczej po prostu coś mi mówi, że jestem idiotą w mojej głowie. No. I powiem wam, że z czasem miałem kilka poważnych kontuzji, no zerwane oba więzadła krzyżowe w kolanie, to biodro strasznie, strasznie długo mi się ciągnęło. No teraz ta dwójka, ten bark był bardzo mocno uszkodzony i to były kontuzje, przez które przerwy miałem dość długie i które w pewnym stopniu zawsze do tej pory nawet odczuwam i no, czy Achilles, i które w pewnym stopniu ograniczają moje możliwości. I powiem wam, że w przypadku takich kontuzji bardzo ważna jest głowa, bo dużo ludzi po takich kontuzjach ma problem w ogóle wrócić do czegokolwiek. Już nie mówię o uprawianiu sportu, ale nawet do głupiej siłowni. Strasznie się blokują w głowach. Strasznie. Nawet układ nerwowy, nie wiem, mieli zerwany biceps, to po prostu się boją wyprostować. I wiadomo, są też ludzie w drugą stronę skrajni, że za szybko, co też robiłem i co jest głupotą, za szybko chcą wracać do gry i nie doleczą kontuzji, ona się pogłębia i potem jest dopiero płacz. I powiem wam tak, najważniejsze w kontuzji to jest tak, przede wszystkim, ja rozumiem, że jest ci smutno i tak dalej i chcesz się nawpierdalać słodyczków i zostać grubasem, nie rób tego. Trzymaj michę, Nawet na zero. Najlepiej to zrzuć trochę wagi, jeśli to są w szczególności kończyny dolne. Zrzuć trochę wagi, to na pewno im pomoże. Ja zawsze najczyściejszą michę trzymam, kiedy mam kontuzję. Naprawdę, bo wiem, że to mi pomoże i to jest bardzo ważne. Do tego dobry fizjo. Dobry fizjo jest po prostu złotem. Jeśli jest to kontuzja, z którą on może sobie poradzić. Bo jeśli jest to kontuzja, która wymaga zabiegu chirurgicznego, no to niestety dobry ortopeda. I ja pochodzę z małego Kutna. Kutno ma jakieś 60 tysięcy mieszkańców. I mamy tu taką grupę na Facebooku i ludzie często pytają o opinię na temat lekarza ortopedy do zrobienia tego, tego, tego. I nie będę rzucał kompletnie nazwiskami, bo to nie o to chodzi, ale ludzie polecają do pewnych zabiegów na przykład danego lekarza, bo tylko on w tym mieście je robi. Gdzie na przykład pewien lekarz, tam gdzie ja robiłem kolano, to on asystuje tylko przy robieniu haluksów. No więc wiecie, no to, że ktoś w danej okolicy jest specjalistą, nie znaczy, że naprawdę jest dobry i czasami trzeba poszukać, naprawdę, bo to są rzeczy ważne i czasami warto wydać, bo bądźmy szczerzy, i tak większość ludzi, jeśli chcą mieć zrobione coś dobrze, to robią to prywatnie. Niestety. Nie będę się tu zagłębiał w politykę, ale nasza Państwowa Służba Zdrowia to jest patologia. Przytoczę wam teraz przykład tego, jak pojechałem z zerwanym dwugłowym uda do szpitala. Lekarz obrócił mnie tyłem, dotknął mnie 3 razy tak w udo i zapytał się, czy mnie boli. Mówię, że mnie boli. A on, a słyszał pan trzask? Znaczy taki odgłos pękania? Ja mówię, tak, słyszałem. To może posmaruję pan altacetem i pan wyjdzie. A ja tak patrzę się na tego lekarza. A może pan chociaż jakieś badanie mi zrobił? A on mówi, ja mówię tak, USG, rezonans. A on mówi, mogę panu zrobić zdjęcie rentgenowskie. Ja mówię, proszę pana, ale tu by się bardziej przydało USG i rezonans, bo to jest mięsień, nie kość. A on tak sobie spojrzał. No w sumie rentgen nic nie da, to pan wyjdzie. No. Państwowa Służba Zdrowia, polecam szpital w Kutnie. Jeśli kiedyś coś sobie zrobicie w tych okolicach, nie przyjeżdżajcie tutaj. Nigdy. Może to nie było miłe, ale szczere, bo nie jest to pierwszy wypadek, który tak miałem. No, proponowali mi amputację nogi. Tak tu jest niestety. No, nie wiem, czy lekarze po prostu się nie przykładają, bo są przemęczeni, czy o co chodzi, ale to jest po prostu jakaś patologia.
I przytoczę wam a propos kontuzji jeszcze jedną śmieszną anegdotę. Mój kolega, który akurat nie w szpital w Kutnie to jest, tylko gdzieś na Mazurach, nie chcę skłamać gdzie, wypadł mu dysk. I pojechał z tym na szpital i wiecie, co pan doktor mu zaradził, żeby mu poprawić? Kazał mu się położyć i turlać, może dysk wskoczy na swoje miejsce. Tak. Państwowa Służba Zdrowia. No. Więc jeśli robicie już prywatnie, to nie bójcie się wydać tego 1000, 2000, czy nawet 4000 więcej. Bo czasami to jest to, czy będziecie mieli naprawdę sprawną tą nogę, czy będziecie kuśtykać przez kilka lat i czy będziecie mogli normalnie wrócić do pracy. Ja jestem na samozatrudnieniu, mam własną działalność, więc jeśli nie pracuję, nie zarabiam, więc dla mnie każdy dzień powrotu szybciej jest mega ważny. Wiem, że jeśli ktoś robi na etacie, to będzie sobie L4 ciągnął, ile tam Pan Bóg da, ale no... Ja tam lubię robić pieniądze, żeby kupować buty dla was do recenzji. No, <laughs> wracając do tematu. Zabiegi wszystkie rehabilitacyjne, dobre odżywianie, współpraca z fizjoterapeutą, dobry lekarz i słuchanie się. I przede wszystkim nie banie się tego, że za mocno, troszeczkę za mocno. Jeśli lekarz czy fizjo powiedział wam rób to, to rób to. Wiadomo, że czasami to boli i naprawdę przez duży ból czasami trzeba przejść, żeby to porządnie zrehabilitować. Ale jeśli jesteś uparty, to wrócisz szybciej, wrócisz lepiej i ta tkanka będzie lepsza niż osoby, która oleje to, zrobi zabieg i jest nic. I będzie leżeć i tyć. To myślicie, że co jest lepsze? No. Zostawiam wam to do przemyślenia i pamiętajcie, że kontuzje są częścią sportu, ale załamywać się to nie ma sensu kompletnie, bo załamują się tylko kompletne leszcze. Przyjmijcie to na klatę, zróbcie swoje i sobie znowu grajcie. Na razie.